To afera niebywała, gdzież to zieleń się podziała? Czemu liście te zielone w złote cienie są zmienione? To nie magia, to nie czary, to jesieni piękne dary. Owocami, kasztanami, żołędziami i grzybami, tym się jesień dzieli z nami. U, u, mm. Mm, mm, mm. Pod kasztanem czapkę wkładaj, bo kolczasta kula spada. Włóż kapelusz, hełm lub kask, leci kasztan, bęc i trzask. To nie magia, to nie czary, po jesieni piękne dary. Owocami, kasztanami, żołędziami i grzybami, tym się jesień dzieli z nami. U, u, u. Siedzi sójka w gęstym borze, dziobem rozłupuje orzech. Nie wiadomo, co to będzie, gdy się weźmie za żołędzie. To nie magia, to nie czary, to jesieni piękne dary. Owocami, kasztanami, żołędziami i grzybami, tym się jesień dzieli z nami. Uuu. Tyle złota i czerwieni, tam się coś rudego mieni. Wiewióreczko, baś, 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 między liście złaś. Mm.